Cześć, z tej strony Stworek TV i dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić paralizator z zapalniczki. Mamy zapalniczkę, wyjmujemy tutaj, podważamy to sreberko, ja już mam wyjęte, wyjmujemy guziczek i mamy zapalniczkę. Jeżeli chcesz ją, najpierw upewnij się, że nie ma w niej gazu przede wszystkim. I tutaj jest taki główny, o, co się naciska. Wyjmij to i będziesz miał pustą tą. Tutaj jest drucik elektryczny i możemy nacisnąć. I już mamy pierwszą fazę paralizatora. Przyłóż sobie palec i jest prądzik mały. Jeżeli chcesz dłuższy paralizator, taki jakby prawdziwy, więc bierzesz przede wszystkim drut, ten prądowy. Bierzemy go. Ok, przecinamy jeszcze raz. I taśma izolacyjna. Znaczy może być zwykła, ale lepiej izolatkę. Bierzemy. I tak, tutaj sklejamy. Tutaj przykładamy drugą. O tak, jak to właśnie pokazałem. I przykładamy do głównego tutaj zapalniczki żelsiwka i zakręcamy. Ok. I odcinamy tą taśmę. Obkręcamy jeszcze kilka razy. Otrzymujemy takie coś. Bierzemy, wyginamy druciki i mamy oto taki mini paralizator. I tutaj naciskamy. Przykładamy sobie na przykład do palca i elektryzuje. To by było na tyle. Nie zapomnij zostawić łapki w górę, subskrybuj kanał i zostaw komentarz.